Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, leśnym towarzyszom Daszbur. Ja się musiałem rozebrać, czyli bieliznę termoaktywną ściągłem Polara Ferdka, taki bluzę ocieplającą Ferdek, bo mi nawaliły spodnie 128 Z Mon, bo z tyłu mamy takie szelki. Tak widać, ogień się rozprzestrzenia. Zobaczymy, kurczę, nie ma sprawdzić, jaka temperatura jest w czajniku. Ale już myślę, że niedługo będę mógł zalewać. O, kurczę, oparzyłem się. Łóżka są tam, za chwilę będzie barszczyk. Przejdziemy do wątku historycznego, proszę Państwa, co by tu omówić, kurczę. Jest wiele tematów do omówienia z historii, bo ja się akurat uczę historii na własną rękę. Znaczy, polecam wydawnictwo Napoleon V, bo jest bardzo ciekawe. Kurczę, w takiej menażce sobie zrobimy barszczyk czerwony. W takim kubku stalowym będziemy pili kawkę. Naprawdę jest to masakra, jak to przyjemnie smakuje. Dobrze, ja go tu wezmę, bo widzę, że jeszcze woda wylewa. Muszę odłożyć za chwilkę. No i co, proszę Państwa, życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Życzę Włóczykij Filipek. Pozdrawiam serdecznie, Daszbur. Jeszcze sobie popatrzymy na ognisko, jak się dopala. To jakby mówię, zdjąłem to wszystko, to ubranie. To są buty hike z cold water, czyli jestem <laughs> on o suchej stopie. W samych, kurczę, w samych skarpetkach, bo zaraz chwilę poleżę sobie śpiworze i pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam Państwa gorąco i cieplutko, Daszbur.